Jak pan ocenia pracę całej Rady Miejskiej Dzierżoniowa?
Bardzo dobrze. Może się o tym przekonać każdy, kto przyjdzie na sesję. Dzierżoniów w ogóle ma szczęście przez pięć kadencji. I to jest widać dojrzałość mieszkańców Dzierżoniowa, że wybierani są e, dobrzy mieszkańcy Dzierżoniowa, którzy pełnią dobrze funkcję. Dzięki tej aktywności naszych radnych, którzy bardzo dużo dają wniosków, propozycji co do potrzeb Dzierżoniowa. Ja z tego korzystam i na podstawie tego i takiego sposobu powstaje dobry budżet każdego roku i dobre plany strategiczne na przyszłość, chociażby wieloletni plan inwestycyjny.
Ym, Urząd Miasta w Dzierżoniowie korzysta z usług Fundacji Otwartego Muzeum Techniki, którego szefem jest były współpracownik S B. I był też protest y, radnego Tomasza Śnieżka. Dlaczego właśnie miasto korzysta z usług tej fundacji?
Miasto, współ, miasto współpracuje z organizacją, której przedstawicielem faktycznie jest człowiek o jakichś niewyjaśnionych sprawach, ale tak jak pan powiedział, jednemu z radnych wyjątkowo zależy na udowodnieniu, czy ta osoba była agentem. Ja mam wystarczająco dużo zadań do zrealizowania i dlatego nie będę się zajmował lustracją kogokolwiek. Dla mnie dzisiaj jest najważniejsze, że ta fundacja uratowała obiekt, który popadł w ruinę. Myślę tutaj o całym terenie lokomotywowni, która jest z tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku. I myślę, że dla mnie ważniejszą, ważniejszym zadaniem jest, aby przyciągnąć jakiegoś inwestora, czy w pierwszym, czy w drugim półroczu do Dzierżoniowa, a są instytucje od tego, które mogą i powinni rozstrzygnąć sprawę niewyjaśnione tego pana.
Y, Dzierżoniów posiada dużo certyfikatów jakości. Czy stara się o nowe y, certyfikaty jakości, czy nie?
Ja muszę tutaj powiedzieć o takiej sprawie, że my, starając się o certyfikaty, to dlatego, ponieważ chcemy podnosić bez przerwy swoje kwalifikacje, umiejętność służenia drugiemu człowiekowi. Tutaj naszym bezpośrednim takim klientem jest mieszkaniec Dzierżoniowa. I to nam przyświeca. Dlatego dążymy do tej doskonałości. Uzyskaliśmy już dwie, dwa etapy Europejskiej Nagrody Jakości i w tej chwili właśnie staramy się, na co otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości dziewięćdziesiąt pięciu procent na program doskonalenia jakości usług publicznych w urzędach Dolnego Śląska i Małopolski z wykorzystaniem doświadczenia Urzędu Miasta w Dzierżoniowie. Robimy to po to, aby ciągle doskonalić swoją pracę. Nie możemy stać w miejscu, w cudzysłowie. Ten, kto stoi, to się cofa.
A jak wyglądają przygotowania Dzierżoniowa do Euro dwa tysiące dwanaście? Wiemy, że Dzierżoniów aspiruje, by gościć jedną z drużyn, która będzie uczestniczyła w tym właśnie wydarzeniu. Czy Dzierżoniów lobbuje, jeździ do Urzędu Wojewódzkiego, Marszałkowskiego i próbuje przeforsować właśnie swoje miasto, żeby gościć tą jedną z drużyn?
My nie musimy lobować. Dzierżoniów i nasz Dzierżoniowski Ośrodek Sportu i Rekreacji ma taką renomę w Polsce i w Europie, że do nas chcą przyjeżdżać. W związku z tym już mamy poza sobą lobowanie. Jestem pewny, że nasze obecnie obiekty, które już posiadamy, one są tak w dobrym stanie, że już dzisiaj w Polsce mogłoby być rozgrywane zawody piłkarskie, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy.
Czyli,
Jedynym, jedynym mankamentem jest brak hotelu o standardzie, jaki wymaga Europejska Organizacja Piłki Nożnej.
czyli jest Pan pewien na sto procent, że Dzierżoniów będzie gościł jedną z drużyn Euro dwa tysiące dwanaście?
Nie mogę powiedzieć, że w stu procentach, dlatego że jeszcze nie wiem, która z drużyn się zakwalifikowała do Euro dwa tysiące dwanaście, a po drugie, tak naprawdę decyzję podejmą poszczególne drużyny narodowe, gdzie chcą przebywać i w jakich ośrodkach. Naszym zadaniem jest przygotować się do tego, aby jak najlepiej zaprezentować się.
Czy miasto Bielawa, Dzierżoniów i Pieszyce powinny być jedną jednostką samorządową i czy byłoby to korzystne dla tych trzech miast? Chciałby Pan być prezydentem tego trójmiasta?
Ojej, tak daleko idące pytanie. Ja uważam, że każdy, zresztą to żyje nie od dzisiaj, sprawa połączenia tych trzech miast. Jest to taki słynny i nieśmiertelny temat. Na razie wygląda to na daleką przyszłość.
Na jaką ocenę ocenia Pan swoją pracę w obecnej kadencji?
Ocenę mojej pracy pozostawiam mieszkańcom. dziewiętnaście lat pracuję w samorządzie.
Pięciokrotnie poddawałem się ocenie i niech tak dalej zostanie.
Czy planuje Pan ubiegać się o fotel burmistrza Dzierżoniowa w dwa tysiące dziesiątym roku?
Zależne, zale, uzależniam to od wyników i efektów y, pracy w tej kadencji i dziś jeszcze nie podejmuję ostatecznej decyzji.
A czy pomagają Panu w różnych y, przedsięwzięciach posłowie i senatorowie z naszego okręgu wałbrzyskiego?
Zawsze mieć lepiej swoich przedstawicieli w parlamencie, tym bardziej, że widzę, i, iż posłowi i senatorowi bardzo zależy na y, Dzierżoniowie i mają się czym pochwalić, ale niech to zrobią sami.
Co chciałby Pan życzyć swoim mieszkańcom w tym dwa tysiące dziewiątym roku, bardzo trudnym y, ze względu na kryzys finansowy?
Przede wszystkim zdrowia, bo na resztę to mamy wpływ.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.